Co za cholerstwo? Co my teraz w jakiejś powieści z TikToka jesteśmy? Mamo! Tak, córeczko, co się stało? Też masz nad głową jakiś dziwny licznik słów? Sama nie rozumiem. Co to właściwie znaczy? Mam tylko 150 słów. Widziałam podobny filmik. Kiedy wykorzystasz dane ci słowa, nie będziesz mogła mówić. Przez dzień, miesiąc albo tydzień. Ale żeby to było możliwe w prawdziwym życiu? Przecież to absurd. Nie wiem, a jak myślisz, na ile te słowa są przyznawane? Za każdym razem jest inaczej. Ale skoro jest ich tak mało, to pewnie na jeden dzień. Idę teraz do szkoły, ale dopóki nie ogarniemy, o co chodzi, lepiej je nie wykorzystuj, okej? Dobrze, córciu. Nie będę je wykorzystywała. Hej wszystkim. U was też się to pojawiło? Tak, ja rano myślałam, że zwariowałam i świat zaczął wyglądać jak TikTok. A ja byłam pewna, że to tylko sen. No i ile komu przydzielili? Mi 1000. A mi tylko 300. A tobie, Mary? Mi 5. Cicho! I po co ty w ogóle gadasz? Teraz zostało ci tylko 3. Wiecie co? Może lepiej, żebyśmy wszyscy milczeli, dopóki nie dowiemy się, co to za cholerstwo. Nie ma co marnować słów.
<clears throat> A kto cię zrobił dowódcą? Myślę, że dowodzić powinien ten, kto ma najwięcej słów. A ja mam 10 tysięcy i widać, że wy wszyscy macie mniej.
No dobra. I co proponujesz, dowódco?
Ja myślę, że każdy powinien oszczędzać słowa i nie mówić bez potrzeby, dopóki nie zrozumiemy, o co chodzi.
Przecież ja powiedziałam przed chwilą dokładnie to samo.
Halo, cicho! Co ja mówiłem? Nikt nie marnuje słów.
Dobra, niech ci będzie. Po prostu nie marnujcie swoje słowa. Nie gadajcie bez sensu. Dzieci, choć dzisiaj mamy lekcję historii, myślę, że wszystkim chodzi po głowie tylko jedno pytanie. Omówmy to. Uprzedzam od razu, my nauczyciele też nie wiemy, co to wszystko znaczy. Lecz jedno jest pewne. Nauczyciele dostali znacznie więcej słów niż reszta, widocznie ze względu na naszą pracę. Nikt nie wie, co się stanie, gdy słowa się skończą. Ale lepiej tego nie sprawdzać. Dlatego oszczędzajcie je. My dostosujemy się do waszej sytuacji i każdego dnia będziemy zapisywać, kto ile ma. I będziemy pytać tylko tych, którzy mają dużo.
Ale to niesprawiedliwe.
A niby dlaczego sam? Do tej pory pytaliśmy według alfabetu. Teraz według liczby słów. Za każdym razem ktoś inny ma ich więcej. Więc pytania będą różni uczniowie. To bardzo uczciwe. Domyślam się, że twoja reakcja wynika z tego, że dzisiaj akurat masz dużo słów.
Ja nie, tylko tak spytałem, wszystko mi pasuje.
Idiota. Świetnie. W takim razie podchodzisz do tablicy.
No świetnie.
Hej, co wy kombinujecie?
My tu kminimy, jak zrealizować pewien pomysł.
Jaki?
Chcemy, żeby ktoś sprawdził, co się stanie, gdy skończą się słowa. Żeby wiedzieć na pewno.
Zwariowaliście?
Wszyscy, nawet nauczyciele mówią, żeby nie marnować słów, dopóki nie wiadomo, o co chodzi.
A moim zdaniem przesadzasz. Co niby może się stać? Przecież nie zabiją nas za to, że gadamy. Najwyżej nie będziemy mogli mówić przez jakiś czas i tyle.
Moje przeczucie mówię, że to bardzo zły pomysł.
A kogo obchodzi twoje przeczucie, co? Ja tu jestem dowódcą i popieram ten pomysł. Musimy się dowiedzieć. I wiem już, kto to zrobi.
I kto niby?
Mary. Ma tylko 3 słowa, więc jej będzie najłatwiej i najszybciej. Mary, wykonaj rozkaz.
Za kogo ty się uważasz? Żaden z ciebie dowódca. Nikt tego nie zrobi. Mary, nic nie mów. Elli, my akurat popieramy pomysł sama, więc... Proszę, nie przeszkadzaj nam.
Mary, zaufaj mi, nic ci nie będzie.
Co?
Po prostu powiedz coś.
Mary, milcz.
No i widzisz, nic jej nie jest. Co jest?
Mary? Mary, co z tobą? Lekarze, szybko, ona nie oddycha.
Zaczekaj, misiaku, mam do ciebie jedną bardzo małą, ale bardzo ważną prośbę. Proszę cię, polub teraz film, a gdy wyświetli się przycisk podbij, naciśnij go. To jest bardzo dla mnie ważne, a dla ciebie nic nie kosztuje. Dziękuję, jeśli to zrobiłeś. Lecimy oglądać dalej.
Dzieci, bardzo nam przykro z powodu tego, co się stało. Myślę, że cała szkoła już wie o tragedii. Dziś rano wszyscy dostali swoje słowa. Teraz możemy przypuszczać, że każdy, kto wykorzysta wszystkie, umiera. Jak to działa, nikt nie wie. Na jaki okres są przyznawane, też nie wiadomo. Dlatego mówcie mało i tylko to, co konieczne. Pamiętajcie, że wasze ostatnie słowo naprawdę będzie ostatnim. Możecie iść. Wy idioci! Jesteście siebie zadowoleni? Przez was Mary nie żyje! Wiem, Elli, bardzo nam przykro z tego powodu, ale prędzej czy później ktoś z nas i tak by to sprawdził. A znając Mary i jej lekkomyślność, stałoby się to właśnie z nią. Nie obwiniaj ani siebie, ani nas. Dzięki temu poznaliśmy zasady i uratujemy innych. O czym wy w ogóle mówicie? No tak, wy sobie dorośniecie, skończycie szkołę i nawet nigdy o niej nie wspomnicie. Za to sama przeżyjesz. I jeszcze uratujemy swoich rodziców. Rodzice. Mama, ona miała tylko 100 słów. Muszę pilnie wracać do domu. Mam nadzieję, że mnie posłuchała i nie straciła więcej słów. Nie mogę jednego dnia stracić i mamy, i przyjaciółki. Nikogo więcej nie mam. Mamo, jestem w domu. Mamo, tylko nic nie mów. Daj mi jakiś znak, jeśli jesteś w domu. Mamo. O, córeczko, wróciłaś. Mamo, nic nie mów.
Dzięki Bogu, że żyjesz. Ja tak bardzo cię kocham. Mamo, te słowa, nie możesz je marnować, one... Ja ciebie kocham, skarbeńku. Mamo, przecież powiedziałam ci, żebyś milczała. I co ja teraz mam zrobić? Nawet nie mam do kogo pójść. Nie zdążyłam jej wytłumaczyć. I nie ochroniłam Mary. To przeze mnie ich to spotkało. Co ja teraz mam zrobić? No teraz przynajmniej już wiemy, że słowa dają tylko na jeden dzień. Elli, a z tobą co? Wczoraj zginęła moja mama. O, bardzo nam przykro. A chcesz może zamieszkać u któregoś z nas, dopóki nie dojdziesz do siebie? U któregoś z was? U któregoś, przez kogo wczoraj zginęła moja najlepsza przyjaciółka? A idźcie wy wszyscy do diabła! Nie obrazimy się na ciebie, Elli. Rozumiemy, że jesteś roztrzęsiona, ale nie trzeba tak od razu atakować. A ty sam, co dzisiaj jesteś taki cichy? Czyżbyś dostał za mało słów? O, czyli dzisiaj już nie jesteś dowódcą. Wiesz, że pamiętam, co wczoraj zrobiłeś. Hej, Christy, co tam masz? O, hej, Elli, a to listy na dzisiaj. To ile słów dostał? Tak, muszę je szybko zanieść nauczycielowi. A chcesz, ja oddam je za ciebie? Pewnie masz pełno innych spraw. O, dzięki, Elli. Ja naprawdę muszę lecieć. Trzymaj. Tak, sam. Dzisiaj tylko 32 słowa. Mało. Dopiszę ci jeszcze jedno zero. Niech wszyscy myślą, że masz 320. Dzisiaj do tablicy idzie sam. Czemu kręcisz głową? Nikogo nie oszukasz. W liście stoi, że masz 320 słów. No już, do tablicy.
Ja nie mam 320, tylko 32. Już 22.
Nie kłam. Albo odpowiadasz, albo stawiam cię dwóje.
Stawiaj dwóje. Nie będę ryzykował życiem dla ocen.
Biedny Sam. Ile ci zostało? 16, jeśli dobrze liczę.
To ty mnie wpakowałaś w to bagno.
Na twoim miejscu powstrzymywałabym się od emocji. Zostało już ci tylko 9. Słuchaj, wczoraj tak bezlitośnie skazałeś Mary na śmierć. A dzisiaj już nie jesteś taki odważny. Nie żałujesz tego, co zrobiłeś? Ach, no milcz, milcz. Ja mam dużo słów. Mogę dzisiaj gadać za nas oboje. O ile pamiętam, twoja mama jest już w starszym wieku. A co gdyby tak ja do niej zadzwoniłam i wciągnęłam ją w rozmowę? Staruszki uwielbiają gadać, a ona nawet się nie zorientuje, jak straci wszystkie słowa.
Może przynajmniej wtedy pożałujesz to, co zrobiłeś Mary.
Jeśli to zrobisz, uduszę cię gołymi rękami, gówniaro.
Ups. Komuś do jutra zostało tylko jedno słowo. Powodzenia. Sam. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy.
Dzień dobry wszystkim. Przyszliśmy tu z rozkazu rządu. Przekażemy wam nową ustawę. Od teraz codziennie będziecie dostawali limit słów. Jeśli spadnie on do zera, umieracie.
Świetnie. Mogliście nam to powiedzieć trochę wcześniej.
Mamy dużo pracy, wybaczcie, ale to naturalna selekcja. Kiedyś zobaczyliśmy taki pomysł w internecie i rząd się nim zainteresował. Postanowiliśmy wprowadzić go eksperymentalnie.
I jaki wy macie cel? Po prostu nas wytępić?
Oczywiście, że nie. Zginą tylko ci słabi i bezwolni, którzy nie potrafią pomilczeć nawet jednego dnia, ani znaleźć sposobu, żeby sobie poradzić. Na końcu eksperymentu zostaną tylko najsilniejsi. Tak oczyścimy geny. To wszystko. Czas się skończył. Zasady znacie. Reszta już zależy od was.
I co my teraz zrobimy? Naprawdę wszystkich, którym skończył się słowo, będą zabijać?
A mogliśmy poczekać tylko 2 dni i dowiedzieć się tego bez śmierci Mary.
Ach, Elli, ty dalej ze swoją Mary. Nie rozumiesz, że wszyscy jesteśmy w niebezpieczeństwie? Każdego dnia ktoś z nas może dostać tylko jedno słowo. I kto wie, jak to się skończy. A jeśli to koniec dla nas wszystkich? Brzmi okropnie, ale czy oni aż tak bardzo nie mają racji? Nawet jeśli ktoś dostanie jedno słowo w tym dniu, nie może po prostu zamilknąć na jeden dzień? Nie rozumiesz istoty problemu. Jak ciebie to spotka, zrozumiesz, o czym mówię. To ty dzisiaj wyprowadziłaś sama z równowagi i zostało mu tylko jedno słowo. A jeśli zginie do jutra, nie będziesz miała wyrzutów sumienia? Elli, rozumiem, ale Mary też nikt nie zmuszał, żeby mówiła. Sama się nie powstrzymała. A jeśli sam przeżyje i pewnego dnia będzie chciał zemścić się na tobie? Bardzo na to liczę. Śmierć by była dla niego zbyt łatwym końcem. Kurde, dzisiaj dostałam tylko 5 słów. Tego nie przewidziałam. Jeśli sam żyje, pewnie będzie chciał się zemścić. Ale jak? Jeśli nic nie powiem, nie wyciągnie ze mnie słów. Dzisiaj nie pytamy Elli, bo ma tylko 5 słów. Bądźcie wobec niej ostrożni.
Mhm, jasne. Będę bardzo ostrożny.
Sam wygląda dziwnie, jakby planował coś okropnego.
No witaj, Elli. Co tam wczoraj mówiłaś o mojej mamie? Milczysz. Już nie jesteś taka odważna.
Spieprzaj.
Nie martw się. Mam dla ciebie niespodziankę. I w ogóle jaka honorowa chwila. Z 5 słów marnujesz na mnie jedno, ale na kogo innego miałobyś je wydać? Nie masz już ani mamy, ani przyjaciółki. Czasem ci nawet współczuję.
Muszę się szybko zawijać do domu, dopóki nikogo nie ma.
Ej ty, chodź tu!
Łapcie ją!
Teraz odpowiesz za to, co mówiłaś. Pobudka!
Pewnie się zastanawiasz, gdzie jesteś. To piwnica mojego domu. Tu nikt cię nie usłyszy ani znajdzie. Masz dwa wyjścia. Albo ja i moje kumple połamiemy ci wszystkie kończyny, a może i gorzej. Albo szybko się podasz i powiesz swoje trzy ostatnie słowa. Milczysz. Czyli wybierasz pierwszą opcję. No dobra. Zaczniemy od mojego paluszka. Chłopaki, trzymajcie ją. A ty silna jesteś. Nawet grozić ci nie mam czym. Bliskich już nie masz. Nie mogę ci nawet powiedzieć, że coś im zrobię.
Hej, Sam, może już wystarczy.
<laughs> Jak to wystarczy? Schórzyłeś małe Niki? Przecież mówiłem od razu, że będzie hardcore. Powiedzieliście, że jesteście gotowi na wszystko. Ona musi dzisiaj zdechnąć.
Ale to dziewczyna, w dodatku wciąż chodzimy z nią do szkoły. Już i tak wiele przeszła, a ty naprawdę zawiniłeś. Po prostu ją przeproś i skończymy to.
Nie ma mowy. Jeśli nie pomożecie, sam połamię jej nogi.
Stary, to już naprawdę przesada.
Dla mnie to żadna przesada. Elli, a ty wciąż możesz powiedzieć trzy słowa i skończyć swoje męki.
Nigdy.
No to dokonałaś wyboru.
<laughs> To nieźle.
Co? Co się stało?
Wiesz co, Sam? Pierdziel się. Mam teraz 17 tysięcy słów. I wiesz co? Opowiem o tym wszystkim policji.
Niemożliwe, przecież miałaś tylko trzy słowa.
Najwidoczniej mój licznik słów dzisiaj zresetował się wcześniej niż północ. Mam 17 tysięcy i raczej nie uda ci się ich ze mnie wytrząsnąć. Chłopaki, jeśli mnie rozwiążecie, nie powiem o was policji. Umowa stoi, odwróć się.
Co wy robicie? Nie sądziłem, że jesteście takimi tchórzami.
Ostrzegaliśmy cię, Sam, bez przesady. Nie posłuchałeś, zwariowałeś. To już nie było normalne zachowanie. Dzięki. Do jutra. Dzień dobry. Chciałabym zgłosić jedną osobę. Porwał mnie, trzymał w piwnicy i torturował, żebym wydała swoje ostatnie słowa. Słucham. Kim jest ta osoba? Witamy, Sam. Jesteś oskarżony o porwanie i spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Rozpoznajesz tę dziewczynę?
Pierwszy raz ją widzę.
Mamy już dane, że to twoja koleżanka z klasy. Radzimy nie kłamać, bo pogorszysz swoją sytuację.
Nienawidzę cię, Elli. To twój koniec.
Tak, tak. Gdzieś już to słyszałam.
Wiecie co, skoro już o tym mowa, chcę powiedzieć wam o jednej dziwnej sytuacji, która mnie dzisiaj spotkała. Słuchamy, ale mam warunek, jeśli moja informacja się przyda, wypuścicie mnie na warunkowe. Być może się zgodzimy.
Co? Serio? Będziecie go słuchali? Przecież on mnie porwał.
Ciebie nikt nie pytał. No więc Sam, co chcesz powiedzieć? Kiedy była u mnie w piwnicy, miała tylko 3 słowa, a potem nagle bum i 17 tysięcy. Chociaż nowe słowa pojawiają się tylko o 12. Nie wiem, czy to na tyle istotne, ale chciałam wam o tym powiedzieć.
To
bardzo ważne. Elli, to prawda? Skąd wzięłaś słowa?
Nie wiem, same się pojawiły.
Ale tak, to prawda. I co w tym istotnego?
Będziemy to badać, a ty sam możesz być wolny.
Nie wierzę. Naprawdę? Jakiś licznik słów jest dla was ważniejszy niż ludzkie życie?
Siedzisz tu cała i zdrowa, a złamanie prawa to groźba dla samego prawa. Dlatego tak, będziemy to badać. Zapamiętaj, Elli, ja zawsze wygrywam. Lepiej się poddaj. Dam ci jedną, jedyną szansę. Rozejm. Kończymy wszystko i mścimy się. Ale jeśli odmówisz, nigdy się nie zatrzymam.
Jak i ja.
Nie spocznę, dopóki nie zniszczę wszystkiego, co jest dla ciebie ważne. Dokonałaś wyboru. Dzieci, mamy dla was kolejną nowinę. System ma łuki, bo jest nowy i niedopracowany. I niektórzy z was mogą przekazywać słowo innym osobom. A to poważne naruszenie. Znajdziemy wszystkich, którzy to zrobili. Ale od tej chwili każdy, kto to zrobi, odpowie przed prawem. Ci, którzy zrobili to wcześniej, nie poniosą kary, bo nie wiedzieli, że to zakazane. Czyli tamtego wieczoru ktoś oddał ci swoje słowa. Ale kto to mógł być? Przecież nie masz nikogo.
Nie mam pojęcia sam. Odwal się.
Ej, ps.
Nick?
Chodź tu.
O co chodzi?
Tamtego wieczoru to ja oddałem ci słowo. Nie mogłem patrzeć na to, co ci robił. Wybacz, że w ogóle zgodziłem się na to. Myślałem, że nie będzie miał serca, że się opamięta. Nie wiedziałem, że taki potwór z niego.
W porządku, wybaczam ci.
Ale teraz jestem podejrzany. Sprawdzają moją historię i liczby się nie zgadzają. Czy mogłabyś mi zwrócić te słowa, żebym nie miał kłopotów?
Dobrze, tylko że ja nie wiem, jak to zrobić.
Pokażę ci.
Chyba gotowe. Doszły?
Tak, dzięki, Elli. Elli Williams!
Co?
Jesteś zatrzymana za złamanie prawa o przekazywaniu słów. Proszę z nami. Z tego co wiem, do waszej szkoły dotarł nowy przepis. Wszyscy wiedzą, że przekazywanie słów jest poważnym naruszeniem.
Ale ja nic nie przekazywałam.
Jak to nie?
Nick wcześniej oddał mi swoje słowo i dzisiaj poprosił, żebym je zwróciła. I je zwróciłam. Tyle.
A kiedy ci je oddał? Wiesz, że przed wejściem prawa w życie to nie było naruszenie. On zrobił to wtedy. A ty już po wprowadzeniu prawa i złamałaś go tylko ty.
Ale to niesprawiedliwe.
Sprawiedliwości szukasz? W naszym świecie jej nie ma.
I co teraz?
Ponieważ wciąż chodzisz do szkoły, nie możemy dać ci poważnej kary. Pierwszy raz skończy się pracami społecznymi. Codziennie po lekcjach będziesz sprzątać śmieci.
Wow, super. Marzyłam o tym całe życie.
Dziękuję, że jesteśmy łaskawi. Jeśli to się powtórzy, kara będzie znacznie gorsza.
Słyszałem, że teraz zbierasz śmieci. Ale wstyd. Ta, więc radzę odejść, bo jeszcze cię pomylę. Sam, kiedy się ode mnie odczepisz? Mam już dość.
Proponowałem pokój. Odmówiłeś. Teraz ja odmówię.
Tak, ale wtedy nie byłam taka zmęczona. Może skończmy to, dobra?
Mało mnie to obchodzi.
Uczniowie, chwila uwagi. Wprowadzono kolejny przepis. Teraz nie wolno nie tylko przekazywać, ale też i przyjmować słów.
Żartujecie sobie? Ile jeszcze idiotycznych przepisów wejdzie? A kiedyś było tak dobrze. Niebo błękitne i trawa zielona. Dlaczego ja tego nie doceniałam? Teraz się dzieje jakieś szaleństwo. Co to jeszcze?
Eli, jesteś zatrzymana za złamanie prawa. Na twoim koncie znaleźliśmy niewyobrażalną ilość słów. Przyjęcie ich było zakazane.
Ale ja je przyjęłam przypadkiem. To już wyjaśnisz w sądzie. A w jakim sądzie? Nikogo nie zabiłam, nikogo nie okradłam. Będziecie mnie sądzili za przypadek?
A umiesz udowodnić, że to był tylko wypadek?
Po prostu kichnęłam.
Naprawdę myślisz, że ktoś w to uwierzy? Biedna Elli. Koniecznie przyjdę na twój proces, żeby zeznawać przeciwko tobie.
Spadaj sam. Wiecie co? Tam są rumianki. To moje ulubione kwiaty. Czy mogę je powąchać ostatni raz? No dobra, przecież nie jesteśmy potworami. Proszę bardzo, wąchaj. Sam, ty chyba miałeś alergię na rumianki. Masz, powąchaj.
Zabierz to ode mnie. A wsi!
Sam Randall, jesteś zatrzymany. Właśnie przyjąłeś słowa wbrew prawu.
A co? Ale ja tylko kichnąłem.
Widzę, że wy wszyscy tu tylko kichacie. Zabierzcie ich oboje na komisariat. A teraz posłuchajcie moich ostatnich słów. Idźcie wy wszyscy w pi... <gasps> Co? Ja żyję? Czy tak wygląda życie po śmierci?
Elli, witaj. Tak bardzo na ciebie czekałyśmy.
Mamo? Mary?
Tak, kochanie.
Czy my jesteśmy w niebie?
Nie, to jest inna część miasta. Rząd postanowił podzielić ludzi na dwie grupy. Na tych, którzy gotowi są żyć według nowych zasad i na tych, którzy wolą umrzeć, niż się dostosować. Tak dwa różne światy będą funkcjonować osobno.
Tak się cieszę, że żyjecie.
Chodź tu, córeczko.